A więc jesteśmy u Wieśka i wyszłem razem z psem na spacer. Dzwoniłem do niego, nie odbiera, pisałem mu, żeby się nie bał. Ale tak jak wspominałem, on szuka, szuka, ale się boi. Także Wiesiu Cykor skitrany w domku. A Wenta mu chodzi kurwa pod klatką, a tak go strasznie szuka. Co za kurwa tchórz. Obłąkany, chory, zły człowiek. Sam pamiętam, jak mi opowiadał, jak się bał iść do kryminału, że trafi tam za znęcanie za... E, że trafi do kryminału za znęcanie się nad swoją rodziną. Mówił, że mogą wykopać to, że gwałcił dzieci, że działał w grupie Trynkiewicza. Ja dokładnie pamiętam nasze rozmowy przy Głupku jeden. A teraz gdzie jesteś, cykorze? Gdzie jesteś, tchórzu? Skitrałeś się? Nieładnie. Nieładnie. Tchórzu.